Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. 726 114 114. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.
No to dzień dobry, witamy. Leszek Wspaniały, Bartosz Skopiński, 9:15 na zegarku.
Dzień dobry.
Rozpoczynamy dzisiejszy temat dla reportera i wy nie czekacie i nie zwlekacie, tylko dzwonicie od samego początku. 726 114 114, śmiało dzwońcie, nie krępujcie się, my tutaj z Leszkiem będziemy notować wszystko, co trzeba, a później będziemy przekazywać dalej.
To, co nie trzeba, też będziemy notować, ale <laughs> natomiast oczywiście, że zanotujemy.
Tak. Takie rzeczy też notujemy.
Drodzy słuchacze, oczywiście czekamy na wasze telefony, a jeśli macie, że tak powiem, wolne moce przerobowe i w tej chwili chcielibyście, i to od godziny 9 się zaczęło i potrwa do 16. Miejska Biblioteka Publiczna w Głogowie przy Jedności Robotniczej, kiermasz książek Głogów Rodakom na Kresach, a także zbiórka pamiątek do nowo tworzonego Muzeum Dziedzictwa i Kultury Kresów. Tak więc jeśli macie coś, co mogłoby pomóc, no to od 9 do 16 Głogowska Biblioteka na Jedności Robotniczej, tam właśnie możecie się zgłaszać. A teraz
U mnie kres wytrzymałości to też się liczy. <laughs>
<laughs> zobaczymy, ile dziś będziemy czekać na pierwszy telefon, jak długo będziemy czekać na pierwszy telefon naszego słuchacza.
Mam nadzieję, że niedługo, mam nadzieję, że krótko.
Ciekawe, chciałbym, żeby kiedyś była taka audycja Telefon za telefonem.
No to tak miałem ostatnio przecież.
A no tak, w sumie wysłałeś mi wszystko, ja przesłałem te sprawy dalej, zobaczymy, czy uda się w jakiś sposób zainterweniować w tych sprawach, o których tutaj...
Nawet telefon ze Sławy się pojawił, przekazaliśmy go dalej do naszych kolegów i koleżanek z redakcji w Lesznie, bo to oni tam...
Tak, przekazałeś, tak? Tutaj było też to zgłoszenie odnośnie chodnika i ścieżki rowerowej na Wita Stwosza Kazimierza Wielkiego.
Poczekaj, bo telefon.
Dobra.
Dzień dobry, witamy, słuchamy.
Dzień dobry, nie będą panowie długo czekać na telefon.
Cudownie.
Ja bym chciała zgłosić w miejscowości Nielubia, jak jest wyjazd z SKR-u, ze Spółdzielni Kółek Rolniczych i mamy skręt w prawo na 12 i w lewo na Żukowice, to tam na tej krzyżówce po prostu nie widać, jest taka wysoka trawa, nie widać, jak od strony tam właśnie Krajowej 12 jadą samochody, tam trzeba tą trawę podkosić, czy...
Tak. To jest, mówimy o drodze gminnej czy powiatowej?
No właśnie nie wiem w miejscowości Nielubia, czy to będzie gminna, czy powiatowa, nie mam bladego pojęcia.
Mhm. Jasne. Dopytamy w takim razie i zapytamy, kto za to odpowiada, no i czy jest w stanie to skosić.
Czy dadzą radę w ogóle?
Dobra, super. Dziękuję, pozdrawiam.
Dzięki, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy, do usłyszenia. Krótki, konkretny, szybki, merytoryczny telefon, takie chyba lubimy najbardziej, Bartku, nie?
Tak, a teraz zaraz za momencik następny, mam nadzieję. 726 114 114, a ty wróć do tego tematu, co zacząłeś.
No, tutaj była mowa o chodniku i ścieżce rowerowej od Wita Stwosza do Kazimierza Wielkiego, że chodnik zasypany piaskiem, wszyscy chodzą po ścieżce rowerowej.
O, tak. Wita Stwosza Kazimierza.
Chodnik pewnie jest zasypany piaskiem dlatego, żeby to zaspoinować, natomiast no, po ścieżce Rowerowej się raczej nie chodzi.
No, ale telefon trzeba odebrać.
Telefon kolejny.
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, witam. Ja też szybciutko i krótko.
Super.
Głogów, ulica Sikorskiego, wyjazd z firmy Ligum, szczególnie w lewą stronę do miasta, jak się wyjeżdża. Taka wielka gałęź jest, która zasłania całą widoczność i jest prośba, żeby ktoś to przyciął, bo kompletnie nic nie widać.
Okej.
Dziękuję, pozdrawiam.
Ja nie wiem, czy my tego tematu już nie zgłaszaliśmy.
Pozdrawiamy. Nie, było coś podobnego.
No to chyba właśnie tam.
Było z tego co pamiętam wyjazd ze Świerkowej na Sikorskiego. To chyba było, bo nie kojarzę, żeby w tej...
A możliwe. Dobra. No te drzewa tam już faktycznie są wiekowe, takie dość mocno się rozrosły. No mamy nadzieję, że coś tam da radę zrobić w tym temacie. 726 114 114. Leszek zanotował kolejny temat, także mamy Nie lubię, mamy Głogów Sikorskiego. Co jeszcze, kto jeszcze, skąd jeszcze, to oczywiście za chwilę się dowiemy. 726 114 114. Ja wiem, że chciałoby się powiedzieć, że to miało zaspoinować, tylko pytanie, czy jest tego piasku aż tak dużo, że nasi słuchacze ze ścieżki, wiesz, pieszej przechodzą na rowerową, bo nie chcą brodzić w piasku. Odbierzmy telefon. Dzień dobry, witamy.
Słuchamy.
Dzień dobry. Jak już jesteśmy przy drzewach, to dzwonię z Serbów. Tutaj na ulicy Gospodarczej, jak kończy się asfalt i łączy się z ulicą Kościelną, jest kilkanaście suchych konarów, które już raz spadły.
Szutrówka. Mhm.
Najgorsze w tym, że tą drogą przechodzą nie tylko dzieci do szkoły, ale również przedszkolanki prowadzą nasze pociechy małoletnie przez tą drogę. I to grozi po prostu, że jak taki konar spadnie, w nieszczęśliwym czasie może po prostu spowodować nieszczęście.
Okej. Mamy zanotowane, zgłosimy do ZGK.
Dobrze, dziękuję bardzo. Do widzenia.
Pozdrawiamy serdecznie, do usłyszenia.
Kolejny trzeci telefon na dziś i kolejny szybciutki telefon, konkretny telefon. Ciekawy jestem, czy będzie jeszcze jakiś taki temat długi, ale na razie są same konkrety, bardzo dobrze. Z tych konkretów też się oczywiście cieszymy. 726 114 114. Jak najbardziej, kiedy są konkretne telefony, to jeszcze więcej ich możemy przyjąć wtedy w temacie dla reportera.
Tak, dokładnie. A są też takie tematy i telefony, gdzie trzeba się troszkę rozwinąć. No, dzisiaj mamy kolejny właśnie telefon.
No zobaczymy, kto tutaj rozwinie skrzydła teraz. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Słuchamy.
Ja dzwonię w takiej sprawie. W Głogów Park Słoneczny, fontanna.
Co tam się znowu zepsuło?
Nic się nie zepsuło. Jest taki problem, że tam mnóstwo dzieci, w tym moje dzieciątko, biegają. Świetnie Głogów dba o całą zieleń, natomiast pod fontanną robi się co roku glon, bardzo niebezpieczny i bardzo ślizgi. I nie mam pojęcia, dlaczego nie jest to czyszczone, ze względu na to, że no, nie doczekaliśmy się jeszcze żadnego wypadku, ale myślę, że to jest kwestia czasu, bo no, dzieciaczki tam upadają i niestety głową.
I zastanawiałam się, czemu nie czyszczą tego miasto tak raz w miesiącu, jakby wyczyścili ten glon, to było, myślę, że byłoby bezpieczniej.
Mhm.
Mówimy o fontannie w Parku Słonecznym, tak?
Tak, na Koperniku.
Tak jest.
No to dobrze. To będziemy pytać o możliwość czyszczenia.
Super.
Dziękuję
Dziękuję bardzo.
Dzięki wielkie, pozdrawiamy.
bardzo.
Ostatnio zresztą był też telefon w związku z Parkiem Słonecznym.
Do usłyszenia.
Dlaczego nie ma tam znaków, że psy nie mogą się tam chlupać też w tej wodzie.
Chlupać.
No to tak, jakoś tak. No ale no, z tą fontanną taki śliski temat trochę, nie?
Tak. I mówiąc wprost też.
Mhm. Dobrze, więc mamy zanotowany, a teraz odbieramy kolejny telefon. Dzień dobry, witamy.
Tak, dzień dobry.
A dzień dobry.
Proszę Państwa, ja dzwonię z Głogowa w sprawie też suchego drzewa, bo 2 tygodnie temu oberwał się konar i uszkodził na Poczdamskiej 2 samochody.
Mhm.
Tak, to prawda.
A te drzewo jak stało, tak dalej stoi. Ono jest całkiem, całkiem suche i znowu czeka, a znowu będzie jakaś wichura i znowu jakieś samochody uszkodzą. A ze spółdzielni, to jak ostatnio było wiadomo, gadane, że spółdzielnia od czasu do czasu powinna chodzić i sprawdzać. Teraz jest wiadomo, które konary są suche, które nie. Bo są liście, a jak nie ma liści, to wiadomo, kiedyś, kiedyś ten jakiś konar musi spadnąć.
Mhm.
I ostatnio właśnie na Poznańskiej tak to się stało. A te drzewo zamiast ściąć, to nie, postawili go jako pomnik. Mi się zdaje, że to będzie pomnik ulicy Poznańskiej. Dziękuję, do widzenia, miłego
O, dziękujemy, pozdrawiamy.
Dziękujemy. Do usłyszenia.
weekendu.
No właśnie, pomnik ulicy Poczdamskiej.
Taki kruszący się.
Taki oberwany trochę.
No nie do śmiechu na pewno było właścicielom aut, jak wtedy.
W ogóle. Ale całe szczęście nic tym autom się chyba za bardzo nie stało, tylko porysowane zostały.
To Maciej Kiżycki tam był na miejscu i możecie wrócić do tych wydarzeń w galerii zdjęciowej Maćka. Natomiast no faktycznie tam chyba nic wielkiego się nie stało.
Całe szczęście, bo wiesz, czasem taki konar to potrafi całe auto zgnieść wręcz.
No. Najważniejsze, że na jakąś osobę przechodzącą tam nie spadło.
To też prawda. 726 114 114 i tak się kręci dzisiejszy temat dla reportera. Szybciutko odbieramy telefony, szybciutko mówicie, same konkrety przedstawiacie. 9:24 na zegarku, więc jeszcze te 21 minut czekamy na wasze telefony. Śmiało, śmiało, dzwońcie. 726 114 114.
Dziać się będzie sporo w nadchodzący weekend. Gdzie i na co, w jakim celu się wybrać, to oczywiście zaglądacie do portalu regionumiedziowe.pl, do działu co, gdzie, kiedy i nie przegap. Tam wszystko czarne na białym, piękne plakaty zamieszczone przez organizatorów. Możecie sobie poczytać, dowiedzieć się, gdzie się wybrać, czy na Dni Polkowic, czy na Dni Radwanic, czy na McDonald's Street Ball Polkowice i tam też wspomóc akcję charytatywną, czy do Jaczowa na 30 przegląd, 30 festiwal, przegląd zespołów ludowych i folklorystycznych, czy na piknik rodzinny do Świętego Klemensa. No naprawdę jest tego od groma, a że pogoda ma być ładna, to będzie super, a teraz odbieramy kolejny telefon.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Słuchamy.
Tak krótko, dwie sprawy. Pierwsza sprawa, dziura na ulicy Gomułki, to między ulicą Chopina a ulicą Tadeusza Kościuszki. Już tam chyba ponad miesiąc czasu temu był zgłaszany ten problem z tą dziurą taką, ona się robi coraz większa.
No ale przecież Gomułki mają robić. Mhm. Ale to ja tylko tak panu przerwę na chwilę, bo niedawno dostaliśmy bodajże 2 dni temu telefon, że ulicę Gomułki między Chopina a Moniuszki Morcinka zaczynają robić.
No robią, ale tam dopiero od Morcinka do ulicy Chopina, ale to tam dalej tą dziurę chociaż mogli czymś zasypać, bo ona grozi niebezpieczeństwem.
No to...
No i następna sprawa to odnośnie tego, co pan dzwonił, tych suchych drzew.
Mhm.
Może by jakieś służby się przejechały i sprawdziły na mieście, które są uschnięte, powycinały, bo to wcale nie ozdabia miasta.
No teraz, gdy są liście, to widać przynajmniej, które są suche, a które nie.
Tak, tak, a jest sporo takich drzew, które dosłownie straszą.
Mhm, dobra, przekażemy informację.
No to miłego dnia, do usłyszenia.
Wzajemnie. Do usłyszenia i samych przyjemności. No z tą ulicą Gomułki to proszę tak chwilkę jeszcze poczekać. Mamy nadzieję, że niebawem wszystko się tam wyjaśni i będzie zrobione tak jak trzeba.
Oby.
No oby, oby właśnie. Może i tą dziurę też oby zrobią. 726 114 114. Czekamy na kolejny telefon w związku z tym, że trwa temat dla reportera piątkowy. Już nawet powiedziałbym, że obfity w telefony.
No zdecydowanie tak, oby więcej takich.
A widzę tutaj, że jest nowa informacja dotycząca tego, co działo się w Lubinie. Mowa o ludziach, słuchaczach, osobach, które uśmiechnięte z kijkami w rękach przemierzały tereny zielone przy lubińskim Wielorybie. 101 uczestników z warsztatów terapii zajęciowej z całego powiatu lubińskiego rywalizowało w Nordic Walking. Były puchary, medale, a przede wszystkim była dobra zabawa. O tym przeczytacie na naszym portalu miedziowe.pl. Chodzi oczywiście o 8. powiatowe mistrzostwa w Nordic Walkingu osób niepełnosprawnych. A po więcej szczegółów zaglądacie właśnie na Miedziowe. My teraz czekamy na kolejne telefony. 726 114 114. Gdyby ktoś jeszcze chciał nam o czymś powiedzieć. Może jakieś kwiaty i motyle wreszcie.
O, właśnie.
Tak ostatnio fajnie było, bo tu pojawiły się kwiaty i motyle między innymi na zakończenie tematu dla reportera. Było to w środę. No i może dzisiaj też jakieś takie kwiaty i motyle w drugiej części, bo to już coraz bliżej godziny 9:30.
Takie troszkę wymuszamy, tak próbujemy naszych słuchaczy tutaj zmobilizować do tego, że jeśli coś zgłaszali, a zauważyli, że poprawiło się i sobie teraz pomyślą, kurczę, zapomnieliśmy zadzwonić, że się poprawiło, może faktycznie te kwiaty i motyle komuś się należą. Tak sobie pomyślałem, może są takie osoby, które faktycznie zauważyły, że w ich okolicy coś się poprawiło, a tymczasem zapomniały nam dać znać, że się poprawiło. Natomiast w oczekiwaniu na kolejny telefon krótka informacja o tym, że piłkarze KGHM Zagłębia Lubin wiedzą już, jak będzie wyglądał ich plan przygotowań do nowego sezonu. Na pewno pojadą na zgrupowanie w Arłamowie, a w sumie w całym tym krótkim było, nie było okresie przygotowawczym w przerwie letniej w rozgrywkach rozegrają 5 sparingów. Pierwszym sparring partnerem będzie Miedź Legnica, następnie Lubinianie wyjadą na 10-dniowy obóz do Arłamowa, jak wspominałem, i tam zmierzą się z Zemplinem i z Resovią, a po powrocie czekają ich jeszcze gry kontrolne z Chrobrym Głogów i z drużyną z Jablonca. Sezon w PKO BP Ekstraklasie rusza w weekend 22-23 lipca. Wtedy na inaugurację do Lubina przyjedzie Beniaminek Ruch Chorzów. To tak krótko o sporcie.
Ja tak tylko tak dopowiem, że tak trochę zazdroszczę tego wyjazdu w Bieszczady.
Generalnie jest to taki ośrodek no, topowy i popularny, jeśli chodzi o drużyny, no nie tylko piłkarskie, tak mi się wydaje.
Bardzo popularny. No, Lech Wałęsa też przebywał w Arłamowie swojego czasu.
Ale z jaką drużyną?
Z taką drużyną, że był tam internowany.
Rozumiem. <laughs> Czyli to jakaś drużyna była. Dobra, to nie do śmiechu. Okej. Temat dla reportera.
Ta drużyna jakaś na pewno go zawiozła. Dobrze.
Gwardyjska drużyna.
Tak. 726 114 114, drodzy słuchacze, my czekamy na wasze telefony. Jest prawie godzina 9:30, więc coraz bliżej przerwy reklamowej. Zaraz ją faktycznie wygramy tą przerwę. A wy w tym czasie możecie się zastanowić, co tam jeszcze, nie wiem, gdzieś to zaobserwowaliście, może gdzieś coś chcielibyście, żeby się zmieniło, może macie jakieś pytanie dotyczące, nie wiem, dróg, czy chociażby kilku innych spraw, które się wydarzyły bądź wydarzą w naszym mieście i w naszym regionie, w Zagłębiu Miedziowym. Tutaj niedawno nasza słuchaczka informowała nas o tym przejeździe, jak to jest tymczasowa przeprawa przez most i tym łuku, że tam przede wszystkim uważajcie, bo faktycznie nie ma jeszcze barierek, a czy barierki będą, no to
Znaczy barierka jest, tylko słuchaczka zgłaszała, żeby ją wydłużyć.
tak, żeby taka dłuższa była faktycznie, natomiast no zobaczymy, czy to tam da radę ją wydłużyć.
Z tego, co wstępnie mi wiadomo, to ma to być wydłużone.
No to jest doskonała informacja.
Także tylko biorąc pod uwagę, że codziennie tamtędy jeżdżę, to jak zaobserwuję, to też dam znać w temacie dla reportera.
A teraz jeszcze przed oczywiście przerwą odbierzmy telefon. Halo, dzień dobry, witamy.
A dzień dobry, witam serdecznie.
A słuchamy, proszę bardzo.
Ja dzwonię po raz trzeci z problemem dziura w drodze.
Która? Gdzie?
To jest miejsce ulica Gomułki na wysokości między ulicą Chopina a Kościuszki.
Mhm, no tutaj właśnie przed chwilą też mówiliśmy o ulicy Gomułki, bo ta ulica zaczyna być remontowana od właśnie
Znaczy odcinek, tak, odcinek
Morcinka.
między, proszę?
Między Morcinka a Chopina.
Dokładnie, to jest remontowana, a następny odcinek, a tak nawet tutaj sąsiad się pytał tych panów pracowników i potwierdzili, że tą drugą część nie będą na razie remontowali. Chodzi tylko o jedną wielką dziurę, po prostu, żeby ją załatać, żeby sobie nikt krzywdy nie zrobił.
Znaczy może nie oni. Mhm. Dobrze, my sobie ten temat na pewno zanotowaliśmy i będziemy pytać, czy dałoby radę przy okazji tych prac, które tam trwają, żeby ta dziura została załatana.
Dokładnie, bo naprawdę jest tak niebezpieczne, że tam i rowerzyści, i młodzież na hulajnogach jeździ i będzie naprawdę tragedia, bo tam ta dziura jest dosyć sporych wymiarów.
Mhm. No mam nadzieję, że tej tragedii unikniemy i da radę wcześniej to zrobić, żeby właśnie był już święty spokój.
Fajnie.
Bardzo dziękujemy za ten telefon.
Dzięki śliczne, dzięki, pozdrawiam.
Pozdrawiamy, do usłyszenia, czyli wraca jak bumerang akurat temat tej dziury na Gomułki, no to przyjdzie nam to zgłosić w takim razie.
Pozdrawiamy. Myślałem, że tam już będą cisnąć dalej do końca, już do Kościuszki, no i się okazuje, że na chwilę obecną ten odcinek
Że nie. Ale fajnie, że też zapytali wykonawcę, czy cisną do końca. Okazuje się, że nie cisną.
może ci nie cisną, może następni będą tam dalej robić od Chopina w stronę Kościuszki.
Może kto inny pociśnie.
Od Chopina w stronę Kościuszki to chyba najbardziej oczekuje na remont ta droga. Nie będę ukrywał, że tam faktycznie od, nie wiem, 30 lat nic się nie zmieniło. Może nawet i więcej. Dobra, robimy krótką przerwę reklamową, zaraz po niej wracamy z drugą częścią dzisiejszego tematu dla reportera. Temat dla reportera wraca z drugą częścią. Wracamy i czekamy. 726 114 114.
No jak obiecali, tak zrobili. Po krótkiej przerwie wracają, a na dziedziniec Zamku Książąt Głogowskich wracają koncerty Bardowie pod wieżą i to już dziś. Póki co taki zespół przyjedzie, znaczy duet, bo oni grają w różnych konfiguracjach, potrafi być ich więcej w zespole, ale dzisiaj w duecie Elżbieta Rojek i Jarosław Bieliński, zespół Póki co z Nowej Rudy przyjedzie do Głogowa zagrać muzykę z nurtu Krainy Łagodności. Ten koncert o godzinie 19, wstęp jest wolny, zapraszamy do Zamku Książąt Głogowskich. I to będzie ostatni przed wakacjami koncert, kolejny już po wakacjach.
Póki co nie ma telefonów, więc przypomnijmy 726 114 114.
Póki co nie ma telefonu.
Jeśli chodzi o te wszelkiego rodzaju imprezy, to oczywiście na miedziowe.pl w dziale Nie przegap co gdzie kiedy was zapraszamy. Przy okazji imprez to jeszcze dzisiaj Kasia na pewno i nie tylko Kasia rozmawiać będzie z naszymi gośćmi w studiu. A teraz odbieramy telefon. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry. Ja dzwonię z takim problemem, może nie wiem, czy będzie do rozwiązania. Chodzi między innymi o nasz SOR Głogowski. Czy segregacja, czy cały ten triaż przeprowadzany tam przez pracowników musi być słyszany przez innych tam siedzących, którzy też czekają na tych. Bo sprawa tego typu, może akurat przyjechał z palcem tam złamanym, tak, ale stoi inny pan przy okienku, no i sprawa dla niego bardzo taka stresująca może, miał usunięte jądro i on się musi tłumaczyć komuś i wszyscy muszą to słyszeć.
No nie jest to komfortowe na pewno w takich przypadkach.
To jest dość nieprzyjemne, także mi się wydaje, że jakoś powinno gdzieś inaczej to zorganizowane i Każdy z czymś innym przyjeżdża, tak?
Oczywiście.
I jakoś nie przy tym okienku, tak, bo mimo tego, że jedna osoba może znajdować się przy okienku i jest przeprowadzany ten triaż, inni siedzą na krzesełkach i tak jest cisza i to wszystko słychać.
No tak.
No to przekażemy pani sugestię władzom szpitala, zobaczymy, jak się do tego ustosunkują w takim razie. Czy można w jakiś sposób temu zaradzić?
Dobrze, dziękuję bardzo,
Bardzo,
Dziękujemy bardzo,
miłego dnia.
bardzo
Pozdrawiam.
wzajemnie.
dziękuję, do usłyszenia. No taka dość delikatna sprawa, trzeba przyznać, wręcz intymna, żeby nie powiedzieć.
Pytanie, z iloma takimi sprawami faktycznie na SOR trafiają pacjenci.
Mhm, dokładnie. Natomiast no mało przyjemna sytuacja
Tłumaczyć się też z tego na przykład, tak jest, 726 114 114.
na forum, tak jakby. Prawda? Mówiłem przed chwileczką o przygotowaniach piłkarzy KGHM Zagłębia Lubin, natomiast wczoraj, no tu zdania są podzielone, czy to dobra informacja, czy nie. Moim zdaniem tak, bo tak skutecznego napastnika w Chrobrym już dawno nie było, a Mikołaj Lebedyński po przygodzie ze Stalą Mielec wraca do Głogowa i o tym też w moim artykule na miedziowe.pl możecie przeczytać.
Myślałem, że powiesz Lewandowski.
<laughs> Też na L, ale nie, Lebedyński. 33-latek z doświadczeniem, zanim grał w Chrobrym i zanim grał w Stali, to reprezentował barwy m.in. Rody Kerkrade czy Podbeskidzia Bielsko-Biała, Pogoni Szczecin oraz Wisły Płock i w swoich występach w Chrobrym wystąpił w 114 meczach, zdobywając 30 goli i od nowego sezonu będzie mógł ten dorobek powiększyć. Tak więc Lebedyński wraca do Chrobrego i czekamy na kolejne transfery do MZKS-u i pewnie kibice w Lubinie czekają też na informację, kiedy nowi gracze, bo sporo przecież odeszło zawodników z Zagłębia, kiedy nowe twarze właśnie w drużynie PKO BP Ekstraklasy z Lubina, podopieczni Waldemara Fornalika. Ale to tak sportowo oczywiście taka moja wrzutka. Nie mogłoby tego zabraknąć. Miedziowy magazyn sportowy dopiero w poniedziałek o 18:15, a teraz jeszcze przez kilka minut dla Was temat dla reportera.
Tak, jeszcze przez najbliższe 7 minut czekamy na telefony z całego Zagłębia Miedziowego, czy to Głogów, czy to Lubin, czy to Polkowice, czy jakakolwiek inna miejscowość, gdzie Radio Elka Zagłębia Miedziowego słychać. Więc śmiało telefon w dłoń 726 114 114, dzwonicie i mówicie, co zaobserwowaliście i tak dalej, i tak dalej. Dzwonicie przede wszystkim i to nie jest tak, że robicie nam jakiś problem, po prostu dzwonicie, przedstawiacie swój problem, a my ten właśnie temat notujemy i przekazujemy dalej, bo nie ma, jak to było, wszystkie problemy są dość istotne i każdy ma swój własny osobisty i nie można też mówić, że jeden jest bardziej problemem, drugi mniej i tak dalej.
Temat przekazujemy dalej.
Problem to problem. Jak jest, to dzwonicie.
Tak jest.
726 114 114.
Nie krępujecie się, o, tak jak kolejny słuchacz. Dzień dobry, witamy, słuchamy.
Dzień dobry. A ja mam takie pytanie, czy dałoby się przez Was dowiedzieć, kiedyś był taki autobus ranny do Karpacza, o chyba 5:30, później w środku, że tak powiem, tygodnia. Później zrobili to tak jakby w weekendy, że 5:30, a później chyba było 15:00, a teraz jest napisane, że całkowicie do odwołania, nawet nie teraz, to już tak gdzieś od paru chyba miesięcy, ale teraz mi się tak przypomniało, bo tak nikt do Was nie dzwoni, więc stwierdziłem, że a spróbuję.
Mhm. A mówi pan o połączeniu Głogów-Karpacz, tak?
Tak, że całkiem jest do odwołania i nie wiadomo dlaczego. Nie można to jakoś uzyskać odpowiedzi, że tak powiem.
No to sobie zanotowałem i będziemy pytać, czy jest szansa, żeby to połączenie przywrócić. Może na wakacje akurat.
No idzie.
Może na wakacje akurat coś pomyślą.
No może, może. No i tak, no to dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo, pozdrawiamy.
Dziękujemy ślicznie.
Będę słuchał dalej.
<laughs> Do usłyszenia. Zachęcamy i pozdrawiamy oczywiście. Powoli weekend się zbliża, Bartku.
To wakacje się zbliżają, już za tydzień koniec roku szkolnego.
Też. Tak, wybrzmi ostatni dzwonek i uczniowie odetchną z ulgą, chociaż nie wszyscy, bo ci, co mają w sierpniu poprawki, to na pewno nie. Gdzieś tam będą z tyłu głowy mieli to, że te jedynki trzeba poprawić. No ale myślę, że jednak zdecydowana większość z wakacji będzie się cieszyć. Tak więc w przyszłym tygodniu z pewnością zawitamy do szkół w regionie, żeby porozmawiać z młodzieżą, jak oceniają rok szkolny, jakie mają plany na wakacje, a z jakim tematem dzwoni teraz do nas słuchacz.
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzwonię z Głogowa, jestem z Rzęszkowskiej Poręby, akurat, raczej z Głogowa jestem, ale w Szklarskiej Porębie przebywam. Ja w sprawie tego telefonu pana, ten autobus na pewno nie będzie ruszony.
Mhm.
Ten autobus jest już zlikwidowany prawie od 2 lat, o 5:30.
Mhm.
To mogę tylko tyle podpowiedzieć, że nie ma.
Dobrze.
A dlaczego? No to nie wiadomo.
No podejrzewam, że właśnie nierentowny, natomiast zapytać oczywiście zapytamy, czy w najbliższych, może na przykład na wakacje, tak jak wspomniałem, na te 2 miesiące
No, pewnie rentowność.
No to na wakacje był jeden miesiąc ruszony, ale to w sierpniu był ruszony i to co chyba tylko któryś dzień, środy, piątki.
takie połączenie wróci.
Mhm, dobra.
Tak.
No dobrze, dziękujemy w takim razie za ten telefon i pozdrawiamy naszego słuchacza.
Pozdrawiam.
Do usłyszenia.
Pozdrawiamy również.
No czyli no, był faktycznie kurs 5:30, powrót 11:25 i kursy wykonywane były piątki, soboty i niedzielę. To tak mogę przeczytać, ale to z naciskiem na były, bo już ich nie ma.
No dokładnie.
Więc drodzy słuchacze, no
Ja w pełni rozumiem tych, którzy nie mają aut, bo to faktycznie, no, jak się dostać do Karpacza, jak nie ma się samochodu.
Nie. Tak, jasne.
Natomiast no, ci, którzy mają auta, to do Karpacza myki już są. Natomiast no,
No z tym takim myk to też coś.
oczywiście zapytamy. Zapytamy, czy jest szansa, aby to połączenie przywrócić. Dziękujemy za kolejny telefon i dziękujemy też za ten głos w dyskusji, bo tu widzę, że słuchacz wziął sprawy w swoje ręce i wie, że od dłuższego czasu tego połączenia nie ma i też gdzieś spróbował się dowiedzieć, że nie będzie. My zapytamy, czy jest szansa, aby przywrócić to połączenie.
Mhm.
Teraz mamy kolejnego słuchacza na linii.
Dzień dobry, witamy. Halo, halo.
Dzień dobry.
Słuchamy.
Proszę pana, ja dzwonię odnośnie tego autobusu do Karpacza.
Tak. Mhm.
Wczoraj wyczytałem w internecie, że zostaje wznowiona linia od 24 czerwca, na razie do odwołania i dwa autobusy, to na razie piszę tam na okres wakacyjny. Od 24 czerwca to jest 5:30 rano i w południe 15:05 i z powrotem z Karpacza 11:25 i 19:20.
Mhm, dobra, to bardzo dziękujemy za ten telefon. W takim razie my też postaramy się do...
I już jest w internecie, ja wyczytałam to wczoraj w internecie.
No i proszę.
Mhm, dobrze.
Nie na Miedziowym, tylko na Głogowski Portal Informacyjny.
Mhm, dobrze, to będziemy się też dowiadywać w takim razie co i jak.
A proszę bardzo.
Bardzo dziękujemy.
Proszę, do widzenia.
Do widzenia, do usłyszenia.
No i proszę, jaka szybciutka dyskusja i odpowiedź się tu wywiązała między.
Jasne, że tak. Drodzy słuchacze, no zawsze są też pociągi, nie tylko autobusy. Przypominam, że pociągiem do Karpacza też można się dostać.
Słuchaj, Bartku, to strona Intertransu, jak byk, wielki, duży plakat od 24 czerwca, odjazdy z Głogowa, kierunek Karpacz 5:30, odjazdy z Karpacza, kierunek Głogów 11:25.
Mhm. 25, no ale to jest w takim razie przywrócenie tego, co było.
No,
Bo to były te same godziny.
dokładnie.
To, co powiedziałem, że były, a teraz w takim razie będą od 20, tak?
Czwartego.
Czerwca.
Czyli od początku wakacji.
Czyli od soboty, od samych wakacji. No także, drodzy słuchacze, no będzie można dojechać w miarę szybko autobusem prosto z Głogowa do Karpacza.
No i to mamy błyskawiczna, szybka odpowiedź.
Nic, tylko się cieszyć.
Bardzo dziękuję naszej słuchaczce za podpowiedź, że gdzieś to wyszperała w internecie. No a na stronie Intertransu też jest to napisane, że te połączenia są przywrócone. Bilety na połączenia dostępne są w przedsprzedaży na stronie właśnie internetowej. Tak więc jeśli...
Drogo?
Wiesz to nie wchodziłem akurat, nie patrzyłem, ale tu osoby zainteresowane z pewnością sobie zerkną i jeśli będą chciały skorzystać z tych połączeń, to skorzystają.
Aha. O, jeszcze jeden telefon, ostatni chyba dziś. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry, ja chciałam powiedzieć, bo słyszałam, że tutaj pan mówił, że nie ma autobusu Karpacz-Głogów.
No już wiemy, już przed chwilą mówiliśmy, że wrócił.
Że wróci.
Tak, od 24.
Tak, dziękujemy bardzo.
A nawet wrócił Świeradów Zdrój, jakby ktoś chciał, od 30.06.
O, pięknie.
No to cudownie w takim razie. Bardzo dziękujemy za ten telefon.
Dobrze, dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
Do usłyszenia, tak jest.
Bardzo nas to cieszy, że jesteście na bieżąco, komentujecie, sprawdzacie i to nas cieszy również, że odpowiadacie innym słuchaczom.
Tak jest, wywiązała się dyskusja, wiemy, że połączenia do Karpacza wracają i z Karpacza do Głogowa powrotne oczywiście też, a my z tematem dla reportera wracamy w poniedziałek o 9:15.
Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. 726 114 114. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.